Dzień dobry, kochani, witajcie. Witam bardzo serdecznie, już jestem, już przychodzę do Was. O, młodzież. Słuchajcie, mamy tutaj boisko. No, dzisiaj piątek, popołudnie będą grali <laughs> w piłkę nożną, także słychać przygotowania. Kłaniam się całemu światu i witam Was wszystkich, kochani, bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie. Dzisiaj u nas upalnie. No, myślę, że ta bluzka, no tak, już mi się robi ciepło, ale, ale no, elegancji troszeczkę trzeba tak <laughs> zadać <laughs> kierunek. Ale no, posłuchajcie, tak myślę, że to tak elegancko, <laughs> ale oczywiście o gustach nie dyskutujemy. Witam, witam z taką popołudniową kawą. Posłuchajcie, tak, przyszła dzisiaj do mnie kawa. Nie piłam kilka dni, także z przyjemnością pomyślałam, jak to, no ja wypiję na balkonie kawę dzisiaj z całym światem. Także witam wszystkich na balkonach, <laughs> no bo pora jest typowo balkonowa. Witam wszystkich w ogródkach. Dzień dobry Marzenko, dzień dobry Agatko, dzień dobry Mario, Bogusiu, dzień dobry. Posłuchajcie, pora, to znaczy tak, widzę, że czarny bez już zaczyna rozkwitać. No u mnie zawsze trochę później jakaś taka mam, troszeczkę taki inny rejon widocznie jest, <laughs> mimo że w okolicy jest tu różnie, także w zależności może od tej dolinki, czy to ta większa dolinka, czy mniejsza, jak to tu jest usytuowanie. <laughs> Dzień dobry. Mm, pierwszy łyk od kilku dni. Mm, może powiem tak, warto zrobić przerwę. A na koniec podzielę się z Wami, <laughs> sobie zapisałam, ale to na koniec taką, powiem, ciekawostką. Ciekawostką, takie coś innego, troszeczkę takiego humoru, może powiem takiego, może czarnego. <laughs> Ale do rzeczy, kochani. Witam Weronikę, witam Mariolę, witam Jadwigę, Łukaszu, dzień dobry. Witam Was tak czerwcowo. Do tego, no dzisiaj może powiem tak, nie będę mówiła ile dni do lata, bo już niewiele, ale dzisiaj to już jest takie lato. Po prostu ciepło, przyjemnie chłodno w domu, na balkonie, upalnie. No, a poza balkonem tym bardziej. <laughs> Jednak posłuchajcie, ten szeroki balkon to też jednak tak troszeczkę schładza, bo nie ma bezpośredniego słońca tutaj na okno, także to jest tak, o, to też jest taki plus. No, jak zwykle są plusy i minusy. Chciałam się dzisiaj z Wami, kochani, podzielić, ale Sylwusiu, dzień dobry, Anusia, dzień dobry. Witam wszystkich ciężko pracujących, ale witam wszystkich tych, którzy dojrzeli, dojrzeli, bo ja mogę powiedzieć, że jestem w tym gronie, który, którzy dojrzeli, Jak warto, i sprawdzili, jak warto zrobić sobie taką przerwę od takich naszych codziennych, posłuchajcie, różne mamy zajęcia. Każdy człowiek ma inne, znaczy każdy z nas jest inny, każdy, jeden lubi to, drugi lubi tamto. Jeden lubi najmniej nagrywać, drugi lu- lubi rozmawiać, trzeci lubi milczeć. No to teraz zróbmy sobie przerwę od gadania. Może pomilczmy, a gdy jesteśmy milczki, milczki, <laughs> milczkami, to może zacznijmy rozmawiać. Bo to aż taka ciekawostka, posłuchajcie, dwa tysiące piętnasty październik i pod, mm, przyszła, przyszła, spotkałyśmy się z Iwonką. Dzień dobry, Iwonko, Iwonka z Radomia. I Iwonka mówi, posłuchaj Magda, byłam na takim evencie, na takim spotkaniu, może byśmy zrobiły, znaczy zrobiły, bo ona miała chęć dla swoich klientek, była to taka, posłuchajcie, w Radomiu słynna fryzjer, słynna, no, e, atelier, jak to było? Atelier Christian. Tak, pani Iwonka, właścicielka, Iwonko, dzień dobry. I ona mówi, posłuchaj, byłam na takim evencie, a może ja bym zrobiła takie spotkanie dla moich klientek. I nagle się okazuje, że Iwonka, okazuje się, bo jej nie znałam wcześniej, poznałam ją niedawno. I mówimy o tamtych latach. Niesamowita kobietka, która mając osiemnaście lat już założyła zakład fryzjerski. Ale posłuchajcie, ona jest tak, no to jest, to jest takie serce na dłoni. Już nawet nie można powiedzieć, że na dłoni, tylko tak ona jest cudowna w tym sensie, że rzadko, rzadko się spotyka osobę, która jest uśmiechnięta, radosna, zadowolona, jest naprawdę sercem do klienta, bo to tak trzeba nazwać. Tam się przychodzi, posłuchajcie, do zakładu, bo ten zakład oczywiście jest cały czas na ulicy Kilińskiego w Radomiu. I tam wchodzimy, po pierwsze, przychodzimy po metamorfozę, bo ma zdolności także, czy dobrać kolor, czy dobrać strzyżenie, czy w ogóle to tam, to tak, bo to, słuchajcie, to tak jak jest fachowiec i jeszcze pasjonata, prawda? Ale się wchodzi i ja mówię, posłuchaj, i wiesz co, Iwonka, tu powinieneś mieć taką kamerkę przed i po, albo może tylko po. I jakie są odczucia? <laughs> Wychodzisz, jesteś w super towarzystwie, jesteś przemile przyjęta, zadowolona, otacza, jesteś wśród uśmiechniętych ludzi, prawda? I tak człowiek idzie po taką radość. Radość! Nie tylko, że tak powiem, o, że tak powiem, o, jak to <laughs> słowo mi się tutaj, <laughs> kilka słów, które powtarza. Po, nie, bo tak chciałam wam to powiedzieć, jak to, jak to ja to odbierałam i ilekroć tam u niej byłam. A Iwonka jeszcze na przykład miałyśmy z koleżanką Ritą hmm, pomysł, że będziemy nagrywać różne odcinki. Ona mówi, dziewczyny, ja was tutaj u- uczeszę. I posłuchajcie, to było niesamowite, bo ona, nie, nie, ale słuchajcie, to, że uczeszę w gratisie, bo będziecie mnie reklamować.
No w dzisiejszych czasach, ale to się nazywa właśnie jak ktoś jest taki do ludzi, prawda? Ona naprawdę chętnie daje i chętnie to ta radość i to wszystko do niej też wraca. To taki jest chyba przykład. Ale wracając do Iwonki, bo już wstęp po Iwonce zrobiłam piękny. No i jest październik dwa tysiące piętnastego. Iwonka mówi, wiesz co, byłam na tym evencie i może bym zrobiła. Ja mówię, posłuchaj Iwonka, chcesz? Posłuchaj, a ja mam, a akurat wtedy tam pracowałam, mamy przepiękną salę. Słuchajcie, przepiękną salę. Salę, sześćset metrów, także jest gdzie zrobić, jest gdzie przyjąć, zrobimy sobie scenę. A co potrzebujesz? Tylko jak byś chciała? A ona mówi, posłuchaj, ja tak, Dianka by zrobiła pokaz mody, ja byśmy tu zrobili, no wiele ciekawe, takie spotkanie. No i oczywiście mówi, a ty, ty to powiesz o sobie, bo dlaczego też o tym mówię. I tak mówię, ależ sobie pomyślałam, jak wyszłam ze spotkania z Iwonką, mówię, no ale mnie tutaj Iwonka zagięła. Tak, zagięła, wiecie, pozytywnie. Ale co ja powiem o sobie? No co ja powiem? I posłuchajcie, październik, listopad, przygotowania trwają, zaproszenia wysłane, szykujemy się w ogóle, posłuchajcie, rzeczywiście event niesamowity się szykuje dla babeczek, dla tych klientek, bo ona to powiedziała, ja mam od tylu lat, wtedy nie pamiętam ile to na tych dwanaście czy piętnaście lat już miała zakład i posłuchajcie, i mówię, to jest dla moich klientek. I faktycznie tak to połączyliśmy, posłuchajcie, także był, była zaprzyjaźniona restauracja, która dawała, podawała, yy, posłuchajcie, kawałeczek mrożonej truskaweczki, bo to no, jesteśmy na evencie, prawda? I do tego, znaczy to nie było widać, tylko tak się zastanawiałam, skąd oni truskawki, to, bo to był, event był, jak dobrze pamiętam, dwudziestego dziewiątego stycznia, także koniec stycznia dwa tysiące szesnastego. I oni kawałeczek byli tak przygotowani, mrożonej truskaweczki do kieliszka pięknego, do szampana i zalani szampanem. No i szampan z truskawkami był podany. Także event był niesamowity, ale to tak już <laughs> Magda, wyjdź z tego ogródka. I ja tak w październik spotkanie, listopad myślę, niedzie, yy, grudzień myślę. I przyszło do mnie, że no tak, o czym ja powiem? O moim życiu. O sobie powiem, no bo co ja mam takiego powiedzieć? Podzielę się tym, tak jak się dzielę z wami dzisiaj. To, co przeżyłam, to, co zobaczyłam, to, co do mnie dotarło. I posłuchajcie, jest, jest spotkanie. I mówię, że dzielę się tym, jak, a to był dwa tysiące dwunasty, czyli cztery lata wcześniej, jak miałam umrzeć za półtora roku, posłuchajcie, kochani, no między innymi, bo ja tam mówiłam na różne tematy, opowiadałam po prostu o sobie. I mówię, że no już przecież powinnam nie żyć, bo miałam czerniaka, wycięte, w odpowiednim czasie złapane, no tak można powiedzieć też, no bo odpowiedni, tego człowiek nie wie, no ale widocznie ten czas był taki odpowiedni. Te komórki rakowe wycięte, koniec, kropka, nic się więcej nie zadziało. Chwała Bogu, teraz dzisiaj mogę powiedzieć do tej pory, <laughs> jedenaście lat już.
I posłuchajcie, byłam w takiej sukience i jako, że to, ten problem miałam tutaj i tak, ja już na koniec tej opowieści, i tak podnoszę do góry troszeczkę i mówię, proszę Państwa, no to tu miałam, tylko została tutaj szrama. Posłuchajcie, i to był taki, no to, bo można mówić i to tak człowiek wierzy lub nie wierzy, a jak tak się pokaże taką, jak to rzeczywiście to było tu, prawda, jest, to nie da się tego ukryć, jak ja wtedy zebrałam brawa. Ale, bo to już taki był koniec tego, tego mojego, mojej opowieści, tej mojej przemowy, tej mojej takiej małej mowy. I posłuchajcie małego przedstawienia, bo to tak można powiedzieć pewnego rodzaju to był wystąpienie, o, przedstawienie, wystąpienie. I posłuchajcie, dlaczego się z tym, o tym mówię i dlaczego się tym dzielę. I to był koniec stycznia i wyobraźcie sobie, że co? Powiedziałam. Powiedziałam to, co mi w duszy gra, no bo tematów tam kilka poruszyłam, ale to zawsze też płynie. Jeżeli coś w człowieku jest, to to płynie i to wypłynęło. I usłyszałam siebie. I po dziesięciu latach, od dwa tysiące szóstego, dwa tysiące szesnasty jest styczeń, dotarło do mnie, że pora zamknąć ten temat, w sensie ten, który jest, ten, to życie, przyszła pora na zmianę. I dlatego mówię, jeżeli milczałaś, milczałeś do tej pory, to może zacznij mówić. Bo to już nie jest kwestia milczącej osoby, która mało mówi, tylko gdy wiele pomysłów siedzi ci w głowie, wiele rzeczy gdzieś tam powoli przychodzi do ciebie, zacznij się nimi dzielić. I co zrobiłam? Posłuchajcie, złożyłam wypowiedzenie. Złożyłam wypowiedzenie z pracy. Mogę powiedzieć, że dzięki temu jestem tutaj <laughs> i mogę z wami rozmawiać. Tak, bo też w dwa tysiące szesnastym roku zaczęłam nagrywać. To już kiedyś wspominałam, że tam była kwestia wakacji, zaprosiła mnie tam internetowa telewizja na spotkanie, a później stwierdziłam, że przecież dlaczego nie? Mogę mówić też o sobie i mogę się dzielić z wami. I zobaczcie, jak to i to wszystko zaczęło się w październiku dwa tysiące piętnastego. Gdy wyszłam do ludzi, bo ja to tak nazywam, że wyszłam do ludzi. I chciałabym was zachęcić poprzez ten mój przykład do takiej zmiany. Bo czasem jest tak, kochani, że nam się wydaje, czy wydaje nam się, robimy i robimy, pracujemy, pracujemy, tworzymy, budujemy. No ale gdzie ten czas zatrzymania? Gdzie ten czas spokoju? Gdzie ten czas radości z tej budowy? Ja tak się cieszę, bo mm, oglądam, posłuchajcie, no jak teraz, jaka jest moda? O, tak mi przyszło. Jaka jest teraz moda na oglądanie mieszkań?
No bo pokazujemy, mamy takie kwiaty w domu. Siadamy, kamerka, posłuchajcie, kwiaty w ogródku. Przecież nikt nie będzie jeździć, znaczy nie będzie, no ile to byśmy musieli pozwiedzać, prawda? No kiedyś jeszcze były zdjęcia, ale no zdjęcia też są piękne. Ale na przykład pokazujemy, o, takie ostatnio były te pa- parapety ceglane. Jakie są różne pomysły i jak zostały wdrożone. A tu rośnie taki kwiatek, a tu mamy kwiaty takie, a tu mamy koty, a tu mamy psa. Posłuchajcie. Dzień dobry, Bogusiu. I zobaczcie, jak wiele... Dzień dobry, Grażynko. Właśnie między innymi o twoim, <laughs> o twoim domu mówię, ale chodzi mi o to, że to tak jak i Mario, dzień dobry Mario, że zobaczcie, takie mamy paprocie, a takie mamy petunie na balkonie. Jakie to jest piękne, gdy możemy się podzielić tym, co mamy. No, takśmy pozwiedzali. Tak zwiedzamy to, tak jak ja się dzieliłam z wami, jaką mam kuchnię. No, kilka odcinków wstecz, jeżeli ktoś nie był, to zapraszam. A wrzucę, może wrzucę od razu linka, jak masz chęć zobaczyć, jak moja kuchnia, a, a, a kuchnia wygląda. <laughs> Świeżo urządzona, to zapraszam. <clears throat> Ale zobaczcie jak, je, może powiem tak, czy warto marzyć? Warto. Ale co dalej trzeba? Najpierw trzeba te marzenia odkryć, a później zrobić krok do przodu. I jak jest, jak to, gdyby nie te zmiany w tym naszym życiu, jakby było mało ciekawie. Jak to <laughs> kiedyś ktoś powiedział, że jak nie byłoby tych takich, ja to bym powiedziała, taka to już jest mój, moja nazwa, tylko <laughs> tak powiem, wampirów energetycznych, to byłoby nudnie na tym, na tym świecie. No tak jakby wszyscy byli uśmiechnięci, zadowoleni. Może nie znamy takiego życia, bo czasem dla niektórych, niektórzy mogą powiedzieć, nie, jest to niemożliwe, wszystko jest złe i wszystko jest niedobre. <laughs> Tak, oczywiście, posłuchajcie, jeżeli uważamy, że wszystko jest złe i wszystko jest niedobre, to właśnie przyszła pora na zmianę, by powiedzieć wow, a może bym spróbowała, czy spróbował dzisiaj zmienić, spojrzeć na te moje problemy, na to moje życie zupełnie inaczej, na te moje relacje, bo przecież cały czas budujemy z kimś takie lub inne. Cały czas, bo to jest nasze życie. <laughs> I nawet <laughs> mówię do tych, bo przecież posłuchajcie, zawody są różne. Czasem się jest dobrą księgową, czasem jest dobrym się... Czasem. <laughs> No, dobra księgowa to szacun pełen, posłuchajcie, tak. Jesteśmy informatykami i siedzimy w tym systemie, przy tym komputerze, prawda? I jesteśmy, żyjemy w tym świecie, no i gdzie tych ludzi, powiedzmy, spotykamy mniej z tytułu naszego zawodu, z tytułu naszej pracy.
I może pora właśnie przejechać się pociągiem. Wybrać się na wycieczkę. Nie samemu czy samej w samochodzie, tylko się wybrać na wycieczkę, na przykład, nie wiem. Ja wam powiem, ja kiedyś, jak syn miał, nie wiem, sześć lat czy siedem, no może sześć, to takim naszym marzeniem było pojechać do Warszawy. No może nie tak naszym jakiego, bo to była wielka atrakcja, pojechać do Warszawy i pojeździć na dworcu centralnym schodami ruchomymi. <laughs> Zobaczcie, to był taki, no można powiedzieć, duch epoki. Bo później się okazało, że w Radomiu później też zrobili schody ruchome, no i po iluś tam latach. <laughs> Ale zobaczcie, jaki to chodzi o takie sprawienie, sprawianie sobie drobnych radości. No i zobaczcie, i nagle się okazuje, że myśmy wtedy pojechali do Warszawy pociągiem, pojeździli tymi schodami, no bo jeździliśmy oboje, <laughs> jak z dzieckiem małym, no to o, słuchajcie, z peronu na peron chodziliśmy, zjeżdżaliśmy, wjeżdżaliśmy, prawda? Tak, bo posłuchajcie, jako dziecko, człowiek jako dziecko jest ciekawy i to jest cudowne, to jest fantastyczne, także przypomnijmy sobie lata naszego dzieciństwa, naszej młodości, co nas takiego cieszyło, jakie były drobne radości. I posłuchajcie, gdy człowiek już samą myślą wraca do tego, do takich tematów, do takich spotkań, do takich wydarzeń, od razu mu się robi lepiej. <laughs> Prawda? <laughs> A przychodzi mi myśl, dzień dobry Joanno, witam Ełk, Ewelinko, dzień dobry Gdańsk, Paulinko, dzień dobry, Izabel, Izabel po sąsiedzku, Nachbarin, halu, halu. I tak mi przychodzi, zobaczcie, do, do, przychodzi mi teraz myśl, no tak, a jak co ci powiedzą, jak nie mają takich pozytywnych radości? Hmm. No to może pora budować. Może doszliśmy już do, takie, do takiego etapu życia i nie mamy co wspominać, to zacznijmy budować piękne wspomnienia. I wyjdźmy na spacer. Ja tak jak już dwa dni, no chyba dwa dni temu się dzieliłam z wami w ostatnim tym odcinku i pokazywałam zdjęcia też na koniec filmu, jak pięknie kwitną trawy. I posłuchajcie, wow, dzisiaj też tak na spacerze rano tak patrzę i ta trawa jest inna, a ta trawa inaczej kwitnie. I Boże, powiem tak, jak tak zielona sobie trawa rośnie, jeszcze nie zdąży zakwitnąć, no to jest po prostu trawą. A teraz się okazuje, że ta trawa to jest tak, tu wyższa, tu niższa, tu ma kwiaty takie, a tu ma takie kwiaty, a te to w ogóle podobna jak do taki jakby drobny owies, prawda? I zobaczcie, i nagle to wystarczy stanąć, nawet powiedziała tak jak krwawnik przy drodze. No, polecam zbierać krwawnik pospolity, zbieramy, obcinamy od góry, jak są kwiatki. Tak, ja to tak. Słuchajcie, nie da się zerwać ręką, trzeba wziąć sekatorek czy nożyczki. Także kwiaty, no ja wiem, to tak może maksymalnie pięć centymetrów i to ususzyć. Przepyszna herbata, bardzo zdrowa, ale przepyszna, bo on jest taki słodkawy, także jest taki smaczne są te zioła. Oczywiście nie zbieramy, posłuchajcie, przy drodze, tak jak gdzieś wstawiłam <laughs> zdjęcie.
Tylko gdzieś na łące, ale chodzi mi o to, że przyszedł czas, bo krwawnik zakwitł i można go pozbierać. Obok jest piękna czerwona koniczyna, którą też zbieramy, już zakwitła. Białą nie, białej nie, białej nie zbierałam, nie wiem, może ma ktoś doświadczenia w zbieraniu białej, ale czerwoną zbieram, jeśli chodzi o kwiaty. To prawda, zawsze się śmieję, jak patrzę na nią, ona jest taka ładnie, ładny taki delikatny fiolet. No ale czerwona to czerwona koniczyna, prawda? <laughs> Czerwona koniczyna jest przeznaczona dla babeczek, posłuchajcie. Dla babeczek tak po już po czterdziestce. To ja nie mówię, że nie można wcześniej, ale tak już polecam. Kochani, i teraz tak, zobaczcie. Czyli wystarczy otworzyć umysł, otworzyć to nasze oko na rzeczywistość, jedno i drugie oko i powiedzieć, ho, jak jest pięknie. I czasem jest tak, że jeżeli jesteśmy w otoczeniu dużą ilością ludzi, potrzebujemy spokoju, tej zmiany, o tej odmienności. A gdy jesteśmy sami, potrzebujemy wyjść do ludzi. A wyjściem do ludzi co będzie? Włączamy. Oglądamy ciekawy filmik, ciekawe nagrania, szukamy. A może zacznijmy się, posłuchajcie, aby, aby pobudzić nasze komórki, nerwy, połączenia nerwowe, aby się to połączenia nerwowe zaczęły znowu budować, bo jakoś ostatnio jakby się nam przestały budować, zacznijmy rozwiązywać krzyżówki. A no właśnie. A zacznijmy uczyć się języka. Nawet tak, posłuchajcie, bo przecież tak, jakiego chcemy? A może miałam kiedyś jako dziecko marzenie, że może się francuskiego będę uczyć. No ja tak miałam, posłuchajcie, byłam nawet na dwóch lekcjach. <laughs> Dwóch albo trzech. U pani świętej pani, a pani taka nauczycielka była emerytowana, pani Goryca w naszej miejscowości. I tak pamiętam, moja mama ją kiedyś odwodziła, odwiedziła, ja jako dziecko tam kilka razyśmy chodzili. Byłyśmy. Taki niesamowity dom, posłuchajcie, do dzisiaj pamiętam te przepiękne paprocie. I ona mówi, że ona zna francuski, ona się wiele lat uczyła i tam była w Paryżu. I ja mówię, że ja bym się chciała uczyć francuskiego. O, to przyjdź do mnie dziecko na lekcję. I posłuchajcie, to były takie lekcje, to nie były takie, że tak, proszę pani, ja tu zamówię dla córki lekcję, będziecie się uczyć, tylko ona, tak powiem, po, po, powiedziała mamie, że niech Madzia przyjdzie. Ja jej pokażę ten francuski. Słuchajcie, nie umiem powiedzieć, jak bardzo mnie zachęciła lub nie i co się stało, że byłam tylko na kilku, ale wspominam to z wielką przyjemnością, z wielką radością. I dlatego mówię o tym, że co robimy, żeby wprowadzić jakąś jakość, żeby zmienić, odmienić nasze życie, by wprowadzić zmianę. Po pierwsze zastanowić się, czy warto może troszeczkę zrobić sobie przerwy.
Od takich naszych codziennych zajęć, które oczywiście są różne. Jeżeli na przykład dojeżdżamy do pracy pociągiem czy samochodem, to może, a mamy blisko, to może pora zacząć chodzić na pieszo lub po prostu sprawdzić, jakie są połączenia autobusowe. A może, jak jest teraz jeszcze pora i czas ku temu, no tak jak w Holandii się jeździ, no to tam jeszcze klimat temu służy. Jeździ się rowerem do pracy i na hasło, o to jak to, jaki, a to ten dyrektor, u, to ten to dopiero ma firmowy samochód. Nie, on rowerem dojeżdża, bo tam jest taki, posłuchajcie, no wow, rowerem do pracy. Tylko tam jest taki klimat, że się dojeżdża do pracy zimą czy latem, bo ta zima to jest taka, że jak byliśmy w Holandii, posłuchajcie, no cały sezon, od listopada do maja, to tylko w czasie zimowym raz śnieg spadł. Radości było wiele w sensie dla dzieci, prawda? <laughs> Nie za dużo. Także dzieci nagle <laughs> wyszły z sankami. <laughs> Także dzieci były przygotowane. W Holandii sanki mają. <laughs> Ale zobaczcie, jak, czy warto? To nie chciałabym tu przekonywać, tylko chciałabym pokazać, że to nasze niezadowolenie z życia z różnych powodów można, możemy mieć na niego wpływ. O, w tym momencie możemy, tak chciałabym powiedzieć, może mamy, jeżeli jesteśmy tego świadomi lub nie. Może jesteśmy nieświadomi i uważamy, że nie mamy wpływu na nasze życie. Że to wszystko, no tak, to tam gdzieś jakoś. No gdzieś jakoś. Albo czasem jest tak, że mm, gdzie to był film, już też nie pamiętam teraz, posłuchajcie, tak mi to taka myśl przyszła, że gościu jechał y, samochodem, jeździł i mm, nie wymienił, czy nie wymienił, no nie dolał oleju i tak powiem, no silnik rozwalony i on mówi, on wtedy to było tak, czy on do tego swego anioła tak przemawiał i mówi, no nawet mi nie powiedziałeś, mogłeś mi jakiś znak dać. A on mówi, jak to? Znak ci dawałem. Przynajmniej trzy razy zwracałem ci uwagę, zobacz, tam jest wymiana oleju, a ty mówisz, nie, to mnie nie interesuje. Czyli zobaczmy, jak pewne rzeczy do nas przychodzą, tylko trzeba na nie po prostu zwrócić uwagę. Kochani, tak wygląda nasturcja moja balkonowa. Cztery? Tak, chyba cztery mam takie. No zobaczymy, jak to, jak sobie poradzi, bo to jednak mała ilość ziemi, nasturcja, przynajmniej w ogródku to zawsze rosła piękna. No ale to inaczej, jak jest dużo ziemi i kwiaty nasturcji są jadalne i one tak smakują troszeczkę jakby pieprzne były, tak troszeczkę, bo to tak, posłuchajcie, zjeść kwiatka i <laughs> powiedzieć, jaki smak to, ale jadalne, nasturcja jest jadalna. <clears throat> Życząc, życząc pięknego weekendu, to teraz dla tych wytrwałych.
Jest zdjęcie. Posłuchajcie, bo ja dostałam to akurat jako zdjęcie, no bo to jest zdjęcie na cmentarzu, nagrobka i, i przeczytam tak, jak jest, posłuchajcie, no jest autor zdjęcia, źródło, pan Paweł Jaskółka. Mamy płytę nagrobkową, data jest chyba trzynasty, bo ona troszeczkę jest ucięta, dwa tysiące trzynasty i jest napis. <laughs> Przepraszam, że się śmieję, ale zobaczycie, zobaczycie za chwilę dlaczego. Na co patrzysz? Też wolelibyśmy leżeć na plaży. No właśnie. <laughs> Tylko tak sobie pomyślałam, czy my, gdzie my jesteśmy? Tutaj zostały nasze ciała na tym cmentarzu, bo to ciało nam zostanie gdzieś na cmentarzu, ewentualnie w prochu. Proch, jak to było, z prochu powstałeś i w proch się obrócisz i może będzie spalone, ale miejsce będzie. No powinno być. Tak przynajmniej jest teraz nas, że to powinno być to miejsce, bo to <laughs> jak rozmawiałam kiedyś <laughs> przy okazji, posłuchajcie, pogrzebu mojej mamy, no to jest u nas podział, już znaczy podział, w sensie są wszelkie informacje, no przynajmniej jeżeli się jeszcze nie zmieniło, to no ja, jeżeli bym umarła, to gdzie miałabym leżeć, na jakim cmentarzu i gdzie, w jakim grobie, <laughs> także wszyscy wiemy, w rodzinie u mnie wiedzą. No i mój brat mówi tak, a jego prochy należy właśnie, no też, ja mnie też jestem za spalenie, należy y, spalić i rozsypać. No dobrze, rozsypać. Ale mówię, Robert, no ale to tak ani nawet informacji, że byłeś. Robert myśli, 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 mówi tak. Jakie informacje? No tak, no na grobie, że byłeś. Był taki Robert, wtedy się urodził, wtedy umarł. No tak, to żeby była. <laughs> Także, okej. Także miejsce, tak, ku pamięci. Kochani, dziękuję bardzo za to, że jesteście. Dziękuję za wszystkie, wszelkie odwiedziny wasze, mnie tutaj na moim kanale. I pozdrawiam Poznań, Bydgoszcz, Gdańsk, Ełk, Radom, Warszawę, Berlin, Monachium. Posłuchajcie, co sobie kto życzy. Kochani, pozdrawiam bardzo serdecznie odległą Australię, w Sydney też, Joasiu. Pa, pa. Do zobaczenia wkrótce. Zobaczcie, kochani, przepiękna czerwona koniczyna. Stokrotki. Koniczyna biała, ale ten dywan ze stokrotek tych malusieńkich, cudownych jest fantastyczny. I oczywiście trawy, wszelkiego rodzaju trawy, mniejsze, większe, bardziej dorodne, bardziej podobnego do, do owsa i do innych. I nie tylko. <laughs> Zobaczcie, jakże jest pięknie. I ten wschód słońca dzisiaj tak wcześnie, czwarta pięćdziesiąt cztery. To jest niesamowite, jaki ten dzień jest długi. No i oczywiście krwawnik polecam do zbie- na zbieranie krwawnika, tylko nie przy drodze, nie przy asfalcie, tylko gdzieś w polu. Pa!